Cześć, Dzióbaski! Witam Was w dzisiejszym odcinku. Dziś top dziesięć filmów, których nie polecam. dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście. Numer jeden. Zaginiona dziewczyna. Główna bohaterka pozoruje swoją śmierć, a głównym podejrzanym staje się jej mąż. Nie wiadomo tylko po co i dlaczego. Zakończenie jest bez sensu. Chcieli zrobić hollywoodzką wersję Kopciuszka, a wyszło im, no właśnie, co im wyszło? Coś bardzo, bardzo niestrawnego na ekranie. Jest brak puenty i słaba gra głównej bohaterki. Koło Bena Afflecka, niezłego ciacha swoją drogą, wypada bardzo kiepsko. Jest sztuczna i niekompetentna w swoim fachu. Nie odzwierciedla się też prawdziwych relacji damsko-męskich w tym filmie. Zostaje tylko wysnuta dziwna zjawa jakiejś miłości, którą da się uratować poprzez szantaż, groźby i próby nakłonienia drugiej strony do powrotu. Bardzo słaby film. Oceniam go niekorzystnie. dwa. Birdman. Muszę wam powiedzieć, że przed obejrzeniem tego filmu lepiej przygotujcie sobie poduszkę, kubek z herbatą, koc, a przede wszystkim dobrą książkę do czytania. Tytułowy Birdman rzuca życiową rolę Birdmana na rzecz wystawienia sztuki na Broadway. Film jak dla mnie niczym nie zachwyca. Jedynie podobał mi się Edward Norton, ale też to nie była jego najlepsza rola. trzy. pięćdziesiąt twarzy Greya. A, to każdy wie, dlaczego nie polecam. cztery. Miasto czterdzieści cztery. Tandeta na miarę polskiego Hollywood. Mocne strony, efekty specjalne i w sumie tyle. Słabe strony, efekty specjalne. Efekty specjalne, tak na marginesie, są dobre, jeżeli pełnią jakieś funkcje. No niestety tak jest. W tym filmie niestety słaby był montaż, reżyseria i scenariusz. Ucinające się bez sensu sceny i to, że zaczynają się nie wiadomo po co, kiedy i w ogóle o co w nich chodzi. To jest moje pytanie do was. Tak naprawdę, bo ja tego nie zrozumiałam. Dialogi w sumie stanowią takie zapychacze czasu, tak łupnąć, łupnąć, tak jak w lodówce, łup, łup, łup i nie wiadomo co w niej mamy. Ten film tak naprawdę niczego nie wnosi. Chociaż nuda jest i wieje, a uhuhu jak halny. pięć. Facet niepotrzebny od zaraz. W tym filmie najlepsze jest tylko to, że gra w nim moje cudo, Małaszyński. Mam nadzieję, że nie krytyk tego nie słyszy.
Poza tym jest tam na co popatrzeć, moje kochaniutkie. Mówię o moim cudzie, Mozilu, Żebrowskim i Stuhrze. Poza tym film oglądałam z zapartym tchem i to powietrze uszło z życiem na końcu. Tragicznie bezsensowne zakończenie. Bezsensowne, po prostu bezsensowne zakończenie. Tytułowa Zosia wyjeżdża za granicę. Tyle tylko, że nie wiadomo po co, na co i z kim. Tak się ucina film, a człowiek zostaje sam, smutny, z chusteczkami, w poduszce. Ot co może nam zaproponować ten oto film. Nawet szałowa Joanna Kulig swoim śpiewem nie ratuje tego filmu. Bardzo słaby film. sześć. Służby specjalne. No cóż, jak na polski film i jego tradycję przystało, chaotyczny montaż, dzięki któremu nie wiadomo, o co chodzi. Film się ogląda, ogląda, ogląda i człowiek sobie zadaje pytanie, o co kaman? O co kaman w tym filmie, w tych bohaterach i w tej całej fabule? Główna bohaterka, Olga, błądzi, błądzi tak sobie po omacku, szukając nie wiadomo czego. Zresztą jak większość aktorów. No co, błądzą, błądzą, błądzą i odnaleźć się nie mogą. Aktorzy wydają się być rozdartymi wewnętrznie, takimi nastolatkami, niżeli płatnymi zabójcami, takimi wiecie, zero zero siedem, Bond, zgłoście i te sprawy. Każdy wie, że Lepper został zamordowany, ale żeby od razu na podstawie tej historii robić film, no już lekka przesada. Film oceniam jako, powiedzmy, kiepski. No jeżeli ktoś lubi błądzić, tak błądzić, błądzić, lubi po lesie błądzić, czasem się zgubić, na przykład pójść po, do sklepu po bułkę, znaleźć się na poczcie, no to bardzo gorąco polecam. siedem. W głowie się nie mieści. Tytuł idealnie pasuje do fabuły filmu. I niestety na tym kończą się jego zalety. Nie wiem, czy to fair, żebym oceniła ten film, bo grupa docelowa jest od trzech do pięciu lat, a ja jestem już dojrzałą damą. Trochę dziwne jest to założenie, że w czyjejś głowie może mieszkać istota, która jest cały czas wesoła albo w stu procentach smutna. Takich informacji nie powinno przekazywać się dzieciom. A autorzy tego filmu, jak widać, o tym zapomnieli. No i mamy to, co mamy na ekranie. W ogóle to ten film mógł spokojnie zostać wykonany w dwa D, przy dziesięć razy mniejszym budżecie. Ale cóż, jak widać, nie zatrudnili odpowiednich księgowych, menadżerów i w ogóle ludzi, którzy znają się na cyferkach. No i teraz mamy to, co mamy, a animację trójwymiarową mogli zostawić na ambitniejsze dzieła. Ale cóż, powstał klops, który w głowie się nie mieści. osiem. Wielka szóstka. Muszę przyznać, że film ten chyba najbardziej jest do obejrzenia. Ale po głębszym zastanowieniu muszę powiedzieć, że i tak jest bardzo średni. Niestety twórcy filmów animowanych coraz częściej próbują nas przekonać, że animacje są nie tylko dla najmłodszych.
I wciskają na siłę różne podteksty lub inne triki, które są stricte dla dorosłych. No cóż, w tym filmie było tak samo. Tutaj już na początku mamy śmierć brata głównego bohatera. Jednak to nie wystarcza, by móc ten film umieścić w wideotece dojrzałego człowieka. Bo reszta filmu jest już typowo schematyczna, tak jak to w bajkach dla dzieci. Większość filmów wykonywanych w technologii trzy D ocenia się jednak kilka oczek wyżej, ze względu na świetną animację. Tak jest i w tym przypadku. Także jeżeli chcecie, możecie go obejrzeć, ale chyba się i tak rozczarujecie. dziewięć. Ex Machina. To już kolejna opowieść o sztucznej inteligencji. Główny bohater dostaje życiową szansę od właściciela firmy, w której pracuje. Ma przeprowadzić test Turinga na sztucznej inteligencji. Bohaterzy filmu ładnie tłumaczą widzom, na czym polega ten test. I wkrótce bohater bierze się do roboty, przeprowadzając widza przez wszystkie wyssane z palca historie. Po tym filmie można tylko stawiać sobie dziesiątki pytań. Jak, po co, dlaczego, jakim cudem? No ja chyba z milion ich zadałam, a nie dziesiątki, tak szczerze mówiąc. W ogóle to film jest nieskładny, nic się w nim nie zgadza, ktoś tam chodzi, błądzi, bada, nie wiadomo co, po co, dlaczego, komu. W ogóle można dostać takiego rollercoastera myślowego. Jest to tania rozrywka dla pseudointeligentów, więc jeśli nimi jesteście, możecie go obejrzeć. dziesięć. Mad Max. No i wisienka na torcie. Tutaj daruję sobie jakiekolwiek komentarze, bo w pierwszym zdaniu zdradziłabym całą fabułę.